Turbinał na mecz na trybury. Ogólnie to ja raz byłam na meczu. I jak chodziłam z takim Patrykiem, Fluid, to znaczy on szedł na mecz, a ja z nim. To znaczy za nim, no ale mniejsza. Kastrowanie na mokro, bo ja wtedy miałam takie powikłania u chłopaków, że z meczu wyszłam już z innym. Ale się dzisiaj wykastrowałam. Pamiętam, że miał róż w różu w cieniu w pieczonym kamieniu, taką czarną koszulkę marki Security. No ale to też był wyświetlacz w oślepiaczu. Totalny niedopał. No bo czajcie, że on wyszedł ze mną z tego mecza i wziął masakra do brwiów. I mnie zostawił i se poszedł z powrotem na tego mecza. A ja stałam. Propolis stania to ostatnio ta Shadow Palette mega staniała. No i ja czekałam tam na niego tak z 5 minut, bo zaczęło padać, a moja masakra do rzęsów nie była wtedy jeszcze wodociągowa, jak jest teraz. Bo tato nawet trzyma tydzień bez mycia. No ale do meritum forte. Teraz idę na mecza, bo kątownica do ustów. Mam randkę na meczu i to taką bez światła. Bo świnka do ustów, no nie wiem, jak on wygląda, ale powiedział, że jest tam ochroniarzem. Dla mnie to niech będzie sobie kim chce, nie? Ważne, żeby nie miał żadnej koszulki security. I devolaj, mam nadzieję, że pomogłam. Pa!